Wlej zimną wodę na mielone mięso w sitku. Opłucz mięso w wodzie. Przełóż na stół. Zrób wgłębienie za pomocą praski do ziemniaków. Rozbij dwa jajka. Dodaj pokrojone na kawałki masło. Obierz cebulę ze skórki. Zetrzyj cebulę na drobnej tarce. Obierz marchewkę. Zetrzyj na dużej tarce. Spryskaj wodą i osusz papierowymi ręcznikami czerwoną paprykę. Pokrój w drobną kostkę. Zetrzyj ser cheddar na dużej tarce. Zetrzyj inny ser na tej samej tarce. Opłucz sery w wodzie. Dodaj kilka drobno posiekanych ząbków czosnku. Obierz ziemniaka. Zetrzyj ziemniaka na tarce. Umyj pietruszkę w wodzie. Osusz papierowymi ręcznikami. Drobno posiekaj pietruszkę. Umyj koperek w wodzie. Dodaj drobno posiekany koperek. Weź potrzebne przyprawy. Dopraw solą, czarny pieprz, papryka słodka. Dodaj serek śmietankowy. Dokładnie wymieszaj. Spłaszcz mieszankę za pomocą praski do ziemniaków. Wytnij kształty za pomocą foremki. Umieść kotlety na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Zrób wgłębienia łyżką. Piecz przez 30 minut. Rozbij jajko do kubka blendera. Dodaj ocet, sos sriracha, keczup, sól, czarny pieprz, oliwa z oliwek. Zmiksuj sos. Te kotlety z dużą ilością sera są uzależniające. Nieodparty smak.